А інший джек так він теж від чогось відмовився. А тоді знайшов чарівні боби. А тоді прокинувся і була ця велика рослина під вікном і багато різних можливостей. І він жив у а тамтем. Так он теж з чогось заризигнував. але достав магічну фасолка. А потім ще обудів перед домом. Застав віком рослині певну wszelakich możliwości. У селі, а, village, а ти все-таки з міста. Фібі Джек відмовився від корови, а я відмовилася від стоматолога. Так, я його не любила, але ж адже корову любив. Мішкав на фіатинаві. Окей, бед Фібс, Фібс. Я ж зрізгновив з крови, а я з ортодонти. Wiem, że go nie kochałam, ale... A jaś kochał te krowy. Ale że u był plan. Use było jasno. Use produmano. A w mene jakoś... Tumanno? Tak. Ty taka nie sama. My wsi nie znajemy, kude idziemy. Kude... Ale był jakiś plan, jasno. Wszystko było ustalone, a teraz jest jakoś... Byle jak? Nie, nie jesteś tym osamotniona. Przez większość czasu nie wiemy, do. ...tylki kiedy się do jakiejś toczki, zaczynajesz zobaczyć, że wszystko zbierze się do kupy i staje nietumanno. Prawilne słowo. Moniko, a jak, jeśli nie zbierze się do kupy? ...kąd zmierzamy. Ale wystarczy wierzyć, że wszystko się odbylejaczy. Nie ma takiego słowa. А якщо не важе, у такому разі не подобається мені питання. А якщо ми не знайдемо чарівних бобів, якщо самі Фібс Попросту не подобаємося та питання. A jeśli nie dostaniemy magicznej fasolki? I mean, jeśli mamy tylko to? zwykłą fasolę? Zaleśmy się na bobach? Daj jemu, daj jemu, daj! Tak! Co, teraz nie śmiesz się? Widzisz, co? to tobie było i trzeba zgraje bez zubych mężczyzn. Bierz go!

Patrzcie, jesteśmy w telewizorze. Hey, ja tu, ja tu. Mam. Mam. Tu naapisano, żeby dzwonić pod ciemu telefonu, jak się wy nie całkowicie zadowoleni batoncypom. To ja nie całkowicie zadowolona. Słuchajcie, co? Przepraszam Tu napisali, żeby zadzwonić pod ten numer, żeby batonik nie zadowoli mnie w pełni. Nie jestem w pełni zadowolona. To nagłe... ...niewidkładne. Well, Wyż to jemu nęgajno trzeba obróbić rano. <laughs> Poczekajcie. zapomnij blanki. siedź o tam. Nie chcę zawdawać wam kłopotu, ale mnie duże boli. Czy u mnie pokaliczyny obręb... Wypadek. Well, Pewnie pani wie, inaczej byśmy się nie narażali. <laughs> <laughs> Chwileczkę. Proszę to wypełnić i usiąść. Nie chcę robić awantur, ale bardzo cierpię. Mam wgniecioną twarz. Czekaj, Czekaj te swojej czerwiu. I długo to będę? Od, od. Aż. Hey, Proszę zaczekać na swoją kolej. Ile to może podrwać? Chwilkę. Hey, this... So sorry, Вибачте, дівчата. Я не хотіла вас засмучувати. Ніхто вам вас доволі. Ні, ти правду кажеш. У мене немає плану. Піца. Фібі? What? Що? У тебе plan? є план хаба? Не плану. Піца. Дякую Богу. Фібі? Що? Маш план? У мене навіть плану немає. З грибами, зеленим перцем і цибулею. Ні. No. No. My nie taku tak. My zamawialiśmy żirnu z kiroczką i z podwójnym syrem. Tam nawet pionu. Grzyby, papryka, cebula? Nie, nie, nie. Zamawiałyśmy co innego na grubym cieście z dodatkowym serem. A chyba nie Stefanopoulos? O, mój ojciec, to mnie zabije. Ty powiedziałeś G. Yeah, yeah, tak, to jest przez ulicę od was. Może wasza jasna. Nie jesteście G. Stefanopoulos? Oh man, ojciec, Wait. mnie zabije. Ojciec mnie zabije. Powiedziałeś G. Stefanopoulos? Yeah, yeah, tak, Pewnie dałem mu waszą. Oh, oh, Oddałem mu, o to pudełko. Więc taki maleńkiej śródziemnomorskiego typu z niezwykle rozumnym wyglądem. Pryblizno tak. I nosić śniżnobielej kostium. Z krawatką i metalekom. Krety. Czy to niski śródziemnomorski typ o intrygująco inteligentnej urodzie? To by się zgadzało. Nosi zabójczynie bieski garnitur. I świetny krawat. No, no, nie, przeważnie no, tylko rusznik O oh, oh, Boże To się ci u pizzu zabraty? Ty się się? U nas pizza Georgia Stephanopoulosa no, Miał tylko ręcznik O oh, oh, Boże so, Mam to odnieść? Oszalałeś? Mamy pizzę Georgia Stephanopoulosa Phoebe? Kto to jest George Stephanopoulos? To znajomej mężczyzna. Widzę pizzę. Chcę zobaczyć. Daj mi Kto to jestem? George Stephanopoulos? Przyjaciel wielkiego ptaka. Widzę pizzę. Oh, Chcę zobaczyć. Pokaż za kim wy szpigujete? Ta za odnym radnikiem Białego Domu, z wyborczego sztabu Clintona, z szikarną szewelurą, seksualną usmieszką, tugim zatkom. To o tej maleńkiej, jakiej ładnej. Czekajcie, ja widzę... Że... Kogo podglądamy? Doradcę Białego Domu od kampanii Clintona. Tego z seksownym uśmiechem i ślicznym tyłkiem. Tego małego, ołbustwiam go. Czekajcie, widzę... Co ma być maty. Odnoznacznie oh, nie maty. O nie. Ona idzie przez kiemnatę. Ona idzie, idzie. do pizzy. To nie dla ciebie, Kobieta. Powiedz, że to jego matka. Definitely Na pewno nie. Oh, no. O nie. Idzie przez pokój. Idzie, idzie. Sięga party. po pizzę, hey, no to nie thing. dla Ciebie dziwko. Wybaczcie, my już tutaj półtorej godziny i dużo ludzi, nie takich chorych jak mój druh, już przeszli, a wy się balakajcie, kto z kim spój. Oj, Dora, nie serce. My obydwie. Przepraszam, czekamy od godziny. Przyjęliście mnóstwo zdrowszych ludzi. Z kim się przespał ten facet od palca? Dora, nie niewaj się. Wiem, że obo... ...gоворili bardzo zajebowo. Ta cena oznacza, że my od nowa nie lubimy. Zdaje się, że ona mnie że nie czuje. ...je że... powiedzieliśmy parę słów za wiele, ale to nie znaczy, że się nie kochamy. Chyba ją straciłem. Światło i dosyć nie goryt? Nie ma. Może one spleć? Tanu. no. U nich seks. Mówci. Światła wciąż zgaszone? Może się zdrzemnęli? Proszę cię, uprawiają seks. Cicho bądź. Myślicie, że jaki jest George? Ja. Думaj, te, jaki jest like. George? Duma, so yeah. Yeah. Tak? Tak? Duma, Myślę, że jest szalony. Tak? Tak. Myślę, że go najpierw trzeba rozgoroszyć. A to on staje się, jak ślubny zwierzę. Myślę, że że trzeba go ośmielać. A potem zamienia się w, w zwierzę. <laughs> Pamiętam miesięczne światło, przez niezavisione okno pada je na jej oblicze i ono sięga w temrze. Miesięczne światło sięga, na ze mnie poczucia. Ty już to mówiłeś, daj to mu znebolowanie. Pamiętam wpadający przez okno blask księżyca, niesamowicie rozświetlający jej twarz. Księżyc blask magia już to przerobiłeś. Dostanę środek przeciw Це правда, годі вже. Ну, no що сьогодні такого особливого? Так, ти з нею вперше переспав. То що? Після того ти спав з нею ще сім років? Усе це трохи складніше, ніж Ма На рації. І це є з тим дню? Спались ще з ньом перший раз, то що? Спались з ньом через наступних щем років. To trochę bardziej skomplikowane. Dajecie. Ta, co tu składnogo? Te, że ona ciebie pokinęła? Że ona lubi dzienek? Że pokinęła ciebie za dzienki, jaka lubi dzienek? Trochę głośniejsze. Można, bo komatozni na dwunastym powiercie pogano ciebie czują. To, co dalej? Bo co, rzuciła cię? Dla innej kobiety, która woli kobiety? Głośniej. Chyba facet na dwunastym piętrze nie usłyszał cię dość wyraźnie. Więc co? Mój pierwszy raz z Karol to był, pierwszy to był, pierwszy to był pierwszy mój pierwszy raz. Był co? To był mój pierwszy raz. Mój pierwszy raz z Karol był moim pierwszym razem. Co? To był mój pierwszy raz. Z Carol? Oh. To, kto za wszystko wszystko swoje, swoje życia ty był tylko oh. z odniejeju? Oh. Z Carol? Z Carol? Oh. Więc przez całe życie byłeś tylko z jedną? O rany. Hokej to wielka pomyłka. Skільки by my Ja wstydzieliśmy? jeden żart. Pamiętajcie wegetariański pasztet, który wy tak... Hokej był pomyłką. Mogliśmy się zająć mnóstwem innych rzeczy. Dobra, mam jedno. Pamiętasz, jak zrobiłam ten wegetariański pasztet, który tak ci smakuje? Się... Win wegetariański, jak czogłuska, to owoc. Dobra, dobra. Ja nie przeżywam, że spałam z Jackiem. Chyba, że gęś jest warzywem. Przynajmniej nie dręczy mnie sumienie po przespaniu się z Jasonem ha -ha. Harley. Jasonem Harley. Czego ty spala z Jasonem? Wy z nim może byli porwali. Dawno porwali? Hodyny z odwiedź. Za A ot ja zgadala żart. Co? Po waszym rozstaniu. Jak długo? Kilka godzin. To miłe. Dobra, też coś mam. Anyway. Подарунок на День Валентина, який у твоїй шафуці лишив Том Лароша, був від мене Не зрозуміла? Та ну, хіба б він тобі присилав подарунок? Ти була така гладка. Валентинка от Тома Лароша в твоїй шафці так направді була одемна. Ми Мислиш, що вислав би ті Валентинка? Była dużą dziewczyną Sprawdzi? A dorosłe dziewczęta w siódmemu klasie nie wpisują się Bo ja śmiałam się Ty mnie wtedy rozśmieszyła O Boże, on, dewin, on, dewin. on? Gdzie? Tam, tu. Ku... Dobra, a przynajmniej duże dziewczynki nie sikają w majtki w siódmej klasie Śmiałam się Rozśmieszałaś mnie Miałam... Boże, jest! Gdzie? Z tym my całą noc oglądałyśmy. Taki garny. George'ku, z nim rusznik. Z kim rusznik? Tyż możesz. Tam, gdzie patrzyłyśmy całą noc. Jaki słodki. George'u, zrzuć ten ręcznik. No zrzuć, zrzuć. Wiesz, on miał seks tylko dzień. z jedną jej Myślę, że to prawidłowo. Tak zworuszliwo, tak romantyczno. sprawdzie? Nie, ty Możesz uwierzyć, że spał tylko z jedną kobietą? Uważam, że to you know, wspaniałe, sweet. słodkie, romantyczne. Really? Serio? No, you Żartujesz? Your guy, but I'm a guy. Hey, Ty na czas <laughs> filmu <laughs> mówię. <movtitujesz? laughs> Facet <laughs> jest nienormalny. Hey, man, buddy. Cześć, stary. <laughs> o! Oh, Ale ładny. Oh, Podobała mi się to oh, jest Wyznaj, tobieś sobie nie bólu weselo. Weselo? Tak samo bólu weselo. Skarży to śni, tak samo. De moja szaiby. Oh, uh, ono, mało. Ani w milczeniu owiec. <laughs> o, oh, come on, admit it! All Przyznaj, że mimo wszystko świetnie się dziś bawiłeś. Bawiłem? Gdzie konkretnie? Gdzie mój krążek? Dzieciak go ma. Wybacz. Uh, to moja szajba. I ja jej znajszą. Kto znalazł, skacze, kto zagubił płacze. ty teraz, stary. Dzieciak? Uh, uh, Przepraszam. Uh, that's, that's to mój krążek. Znalazłem go. Znalezione, nie kradzione. <laughs> You gotta Musisz to zrobić.